No więc znowu się spotykamy.
Nie.
Wiesz, że jesteś moim arcywrogiem, prawda?
Nie.
Ten konflikt możemy zażegnać tylko w jeden sposób.
Jaki?
And I say, hey, yeah, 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 yeah.
Wiesz co, ja nie wytrzymam tego, ten śpiew jest zbyt zły, ja wychodzę, ja się poddaję.
Przepraszam, jak zły? To ty...
Biała flaga, biała flaga!
Ale to ty jesteś zła, przepraszam bardzo, to ty masz źle śpiewać, ja jestem dobry, ja bronię świat przed... Czy ty właśnie się na mnie zamachnęłaś? Nie, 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 nie.
Próbowałam.
Wiesz, jak możemy ten konflikt rozwiązać? Pojedynek dobra i zła. To jest jedyny sposób na rozstrzygnięcie tego. Słuchajcie, wyszedł nowiutki, świeżutki update do Stumble Guys i mamy tutaj mnóstwo nowych rzeczy! Jestem tu pierwszy raz i nie wiem, co się dzieje. GAENALI, czy ty żyjesz? Czy ty, znaczy nie, nie, właśnie nie, ty masz nie żyć.
Żyję, ale jestem...
Ty masz tutaj cały czas umierać, bo jesteś zła, reprezentujesz tutaj złoczyńców, ja jestem dobry, więc ja mam...
Ale... Czyli dobry, czyli znaczy nudny. Powiem ci, ojej, ojoj, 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 oj, tu się rzeczy dzieją złe dla mnie. Ojejku, ojejku, ojejku.
Spróbujmy, o, dobra, dobra, hej, nie jest źle.
Jak to wszyscy są lepsi po prostu ode mnie? Ja nie wierzę po prostu. Przecież ten update to dosłownie teraz wyszedł i jest całkowicie nowiutki, świeżutki.
Nie jest źle, nie, a! <laughs>
Co się dzieje z tymi ludźmi? Co oni już próbowali?
Nie jestem zbyt dobry jako He-Man, wiesz? Wiesz to, poczekaj, ja mogę... Czy ja mogę? O, ja mogę na drugą stronę przebiec, okej.
Ale... Jak to się... Hej, ja nie rozumiem tych portali! Ja nie rozumiem tych portali, to jest całkiem skomplikowane. I ja teraz chyba utknęłam z jakimiś ludźmi tutaj na tych platformach.
Ja nawet nie wiem... Ja nawet nie wiem, o jakich portalach mówisz. A o tych portalach mówisz.
Tak? Co ja mam tutaj robić?
Czyli możemy się teleportować portalami albo próbować iść na piechotę. Ja idę na piechotę.
Ja też chyba idę na piechotę. Wiesz co, ci ludzie już po prostu tam sobie są na końcu i ja nie mogę być po prostu ostatnia, tak? Na razie nikt jeszcze nie przeszedł, więc to jest chyba bardzo długa mapka.
Wiesz co?
Słucham. Ej!
Mam wrażenie, że te portale są...
Ej! Ej! Won! Won ode mnie! Nawet nie! Nawet... Czoklet, ja cię bardzo serdecznie proszę!
Proszę bardzo, poznaj potęgę postępnego...
Odejdź ode mnie!
No nie uciekaj mi, ja cię tutaj chcę zultować, no!
<laughs> O! Oj, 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 dobra, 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 udało się, udało się.
Jest dobrze, jest dobrze.
Udało się. Jezu.
Gonię cię.
Wow. Wiesz...
Popełnisz na pewno błąd. Skuś baba dziada, skuś baba dziada, skuś baba... Skuś!
Co? Co?
Skuś, skuś, skuś szkieletor... A! Proszę mnie tu...
<laughs> Dobra, błagam tylko nie te portale znowu!
A! Nie!
Nie, nie! Ja nie rozumiem tych portali, one są skomplikowane zbytnio dla mnie.
Ja nie jestem... Nie idzie mi zbyt dobrze. O, jest! Dobra, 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 żyjemy.
Skąd tu się te rzeczy biorą? Dobra, dobra, Jezu.
Czy to mnie cofnęło?
Czy to oznacza, GAENALI, GAENALI, o, wchodzi, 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 GAENALI, wchodzi! Znaczy zło przegrywa, znaczy zawsze wygrywa, tak, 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 zło, zło, zło.
Nie. Jak to? Nie, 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 czekaj. Ja się... Muszę się z tobą zrównać.
Zło zawsze przejmie całe królestwo.
Nie, wcale nie. Nie, nie, nie zgadzam się. Nie zgadzam się.
Całkowicie! Proszę bardzo, ty nudziarzu, ty!
Nie zgadzam się.
Nic na... O, zobacz, ile to jest przeszkód!
Ile to jest przeszkód?
Co mi po tych przeszkodach, skoro jestem.
A, no kurczę!
Czyli co? Dobro i zło na razie remis. Czyli co? Runda druga. Zło kontra dobro.
Tak. I
He-Man kontra Szkieletor.
słuchaj, ja jestem w stanie wszystko ładnie tutaj zrobić. Ty się nie znasz, ty jesteś nudny, ty masz wszystkie te po prostu... O, ja idę za ludźmi.
Może i jestem nudny, ale jestem też bardzo przystojny.
No, ja jestem bardziej przystojniejsza.
I jestem... Ty jesteś tylko same kości. Nawet nie powiem skóra i kości, tylko same kości, no.
Nie, nie, weź, tu jest trudno. Ja tu nie lubię. O.
Nie no, jest dobrze. Ho!
Cicho, jak jest dobrze?
Ho!
Jak jest dobrze? Gdzieś ty jesteś?
Mi bardzo dobrze idzie.
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, jakieś rące są tutaj. Proszę bardzo.
Jakie rące?
Jakieś rączki mi tutaj teraz próbowały.
Jakie rące? Dobra, widzę cię, widzę cię.
Kula się toczy.
Dobra, widzę cię. Elo, elo, elo.
O nie. Dobra, dobra, dobra. Nie dotykaj się mnie w ogóle.
<laughs> Nie, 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 nie.
Uwaga! Ha!
Błagam, błagam, błagam.
Prawie, dawaj, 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 tak! Jesteś...
Czy ty mi kibicujesz?
Znaczy, nie. <clears throat>
Czy ty mi kibicujesz?
Mam nadzieję, że przegrałaś, złoczyńco.
A, nie, tak w ogóle to przeszłam.
No cóż. No to słuchaj, prosta sprawa. Ty giniesz, ja wygrywam, ratuję świat.
Nie.
Eternia jest mi na zawsze wdzięczna. I tyle, no.
<laughs> O.
O. Chcesz mi powiedzieć, że... O. Aha, okej, w ten sposób. <laughs> W ogóle zobaczcie, w tym update'cie jest naprawdę dużo fajnych skinów. GAENALI ma tego, czyli Szkieletora. Mamy He-Mana, He-Mana w wersji cywilnej.
<laughs>
Mamy też Orko, Hordaka, Man at Arms.
Aha.
A wygląda jak wąsaty wuj, który poszedł do wojska. I The Sorceress, czyli jakąś magiczną panią.
Kochani, jeszcze bardzo istotna informacja. Jeżeli zostawicie swój nick w komentarzach, to macie szansę wygrać 100 gemów, ponieważ będziemy wybierać bardzo szczęśliwe 5 osób, prawda?
Tak. Wiesz co, ja mam tą nową epicką emotkę, w sumie ty też masz, tą z mieczem.
Aha.
I ja, słuchaj, będę robił to, co superbohater potrafi, czyli będę po prostu siekał wszystkich tych, którzy wyglądają na złych.
Aha.
Dobro ma zawsze pod górkę, zło ma zawsze lepiej.
Tak, oczywiście, oczywiście, tak, na pewno. No bo po prostu wszyscy uwielbiają tych złych, tak? A nikt nie rozumie, przez jakie my traumy tutaj przechodziliśmy i w ogóle.
Dobra, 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 jedzie,
Ojoj.
Oj, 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 oj.
Jedziemy. Jedziemy. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Jest, tak, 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 tak.
Ja też dam radę.
Ho, ho, tak, ho, tak, tak.
Ja jestem zła, ja jestem zła. Hop, hop. Nie, nie, ty nie,
O tak.
Przeszłam, ale jak to przeszedłeś wcześniej?
Przeszedłem. Jestem szybszy, lepszy, silniejszy. Jestem dobry. Jestem reprezentantem dobrej strony, a nie jakimś szkieletorem, który by...
Jesteś nudny.
Ty jesteś nuda. Twój fioletowe ubranko jest nudne, wiesz? Dobra, to jest, słuchaj, do zrobienia. To jest do zrobienia.
Aha. Wiesz co, powiem ci tak, jak ty masz atakować jakichś takich naprawdę tutaj niemiło wyglądających ludzi, to proszę bardzo, ja jestem zła, mnie oni nie interesują totalnie.
Proszę bardzo.
Możesz ich bić i możesz ich po prostu mieczem trzaskać, ja nawet na to nie
Na to nieco? Co mówiłaś coś? Nie słyszałem cię z mojej bardzo ważnej tutaj trasy i misji.
Złoczyńcy...
Sorry, jestem za bardzo skupiony na wygrywaniu, żeby cię usłyszeć.
Jakby... To jest niemiłe bardzo serdecznie. Wiesz co, złoczyńcy też czasami potrzebują troszeczkę miłości. Nie, ja tak tego nie zostawię. Korna w końcu musi być moja. Moja będzie moja, będzie moja. Przejmę władzę nad całym królestwem i unicestwię He-Mana i wszystkie jego podróbki.
O, dobra. Przepraszam bardzo, dosłownie idę za tobą i słyszę, co mówisz.
Nie, ja nie mówiłam nic istotnego.
Jakiego He-Mana chcesz zgładzić, ha? Ha?
Ja nie wiem, to...
No, przyznaj się.
Ja nie wiem. O, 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 o! O nie, dam radę. O nie, to wszystko przez ciebie! Nie podchodź nawet do mnie, twoja zła aura, w sumie nawet dobra, twoja dobra aura po prostu mi zakłóca feng shui.
O jakiej ty tutaj... O jakiej ty tutaj aurze mówisz, jak tutaj wszystko jest w jak najlepszym porządku, chciałem powiedzieć. Ho, ho, o, czwarty.
No.
Dobra, powiedziałem, że cię pomszczę, ale mszczenie się to jest rzecz złych ludzi.
Skoro jesteś taki dobry, to powinieneś siedzieć na spawnie i dać tym wszystkim innym osobom wygrać. Skoro jesteś taki dobry i nudny, a jesteś ostatni, ostatni.
Nie. To, że jestem dobry, nie znaczy, że nie jestem najlepszym człowiekiem na świecie. Dobro wcale nie znaczy, że jestem skromny, więc proszę bardzo.
No właśnie widzę, jesteś dobry, ale taki nie najlepszy, dlatego nigdy nie możesz mnie pokonać.
Dobry, dobry, ale nie najlepszy, tak, tak.
No tak, dlatego my się będziemy bić przez 15 odcinków w każdym sezonie.
Nie!
Czoklet, wejdź tam!
O, ja chciałem.
Nie dość, że po prostu nawet nie najlepszy, to jeszcze głupi.
Wcale nie.
To był wypadek przy pracy. Dobra, tym razem stop! O, proszę bardzo, patrz, sturali się na dół, sturali się na dół, sturali się na dół, zadziałało.
Przecież ty miałeś być tym dobrym.
Źle im z oczu patrzyło, na pewno nie nakarmili kota wczoraj.
Ja najbardziej w tych dobrych nie lubię tego, że oni właśnie są tacy, kurczę, naiwni, tacy głupi. Co, poświęcisz się i będziesz miał 13 przyjaciół, która będzie cię potem wskrzeszać co odcinek, tak? Tak? A ja, jak już umrę, to jest po prostu koniec sezonu.
Tak, tak.
To jest najważniejsza kwestia, która się dzieje.
Słuchaj, wiesz dlaczego dobrze jest być dobrym superbohaterem?
Co? No, powiedz.
Bo scenariusz cię chroni. Dopóki serial trwa, to nie możesz umrzeć, więc jakby wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Tylko że wtedy, jak ja umieram, to zło, to w momencie, kiedy po prostu to się dzieje, to wszyscy, wszyscy przychodzą, żeby patrzeć na ten odcinek, tak?
Tak!
Wszyscy uważają, że to jest ich najważniejszy odcinek, że w końcu dowiadujemy się całej historii, przeszłości.
I potem... A ja chyba nie dobiegłem. Ty też nie dobiegłaś?
Nie chciałam się przyznawać.
I kto twój odcinek obejrzy?
Dobra, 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 dobra.
Kto twój odcinek obejrzy? Gdzie umierasz? He? Nikt.
To jest moja szansa. To jest moja szansa w końcu, żeby ponownie próbować przejąć.
Szansa na co?
Przejąć?
Na zostanie gwiazdą, ikoną skrzynki z prądem?
Nie.
He? He?
Jakby tak spadłam i co na ten temat sądzisz? Jako dobry to powinieneś mi współczuć, bo nie wszyscy tam współczują i mówią.
Współczuję tylko dobrym.
Jak to? Nie, nie, nie!
To jest... Klub dobrych ludzi działa tylko w stosunku do dobrych ludzi.
I dobrze, dobrze, dobrze na tym wychodzisz?
Proszę bardzo, patrz na to, patrz na to. Wepchnąłem ich, bo byli dobrzy. To wcale nie tak, że chciałem ich zepchnąć.
Aha.
To oni byli tymi dobrymi, oni byli tymi dobrymi.
No, naprawdę. <laughs> Wyczułeś to w ich oczach. Uuu, proszę bardzo, idę.
O, kto jest pierwszy do spadnięcia?
Wow!
Czoklet jest pierwszy do spadnięcia, rekord.
Wow!
Tylko najlepsi potrafią tak spadać szybko jak ja.
Naprawdę? Słuchaj, wszyscy bohaterowie muszą mieć po prostu swoją własną historię wzlotów i upadków.
Okej.
A! Nie, nie, nie!
Patrz na to.
Ja tu jestem! Ja tu jestem! Ja tu jestem!
Zepchnąłem go! Zepchnąłem go! Widziałaś to? Widziałaś? O, to super!
Ja też, ja też! <laughs> Znaczy, jesteśmy bardzo złymi ludźmi. Oboje.
Nie. Jeden nie zapłacił mandatu, a drugi nie powiedział dzień dobry na klatce, więc są złymi ludźmi.
Tak, na pewno.
Jako że byliśmy sobie He-Manem i ja myślę, że słuchajcie, to jest kwestia tego, że oni wszyscy widzą, że ja jestem superbohaterem i się przygotowują, a ja ich muszę zrobić tutaj, muszę ich zaskoczyć znienacka, więc wiecie, Superman zakłada okulary i nagle jest Clarkiem Kentem, jest randomowym gościem i ludzie nie wiedzą, że to jest Superman, mimo że po prostu to jest Superman z okularami, tak zobaczcie. Proszę bardzo. He-Man?
Prince Adam. Superbohater? Randomowy ziomeczek. No dobra, może jako He-Man Incognito mi teraz pójdzie lepiej. Spróbujmy, dajmy sobie drugą szansę.
Cicho, cicho, jaki tam... Jakie tam... Nie ma żadnych drugich szans, mi nikt drugiej szansy nie dawał.
A!
Ja, no właśnie, o mój Boże, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra. Lecimy, lecimy szybciej niż jakieś tutaj. O proszę. Ha, ha.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Czemu? Ja jestem na brzuszku, nie muszę być na brzuszku.
O nie.
Dobra, idziemy. Tak, czoklet.
Dobra.
Idź, czokletosławie. Na swoje...
Okej.
No weź no. No ale tak idź, ale nie tak przy mnie. Czoklet!
Idę. Ja idę, jest...
To wszystko przez ciebie!
No bo ja jestem superbohaterem, no przecież muszę ci robić tutaj, utrudniać, prawda? Ho, ho. Dobra.
Nie, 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 nie!
Ho, ho.
Nie, ja nie mogę, no.
Pyk.
Weź. Dramaturgia, dramaturgia. Jedyne, co może mnie uratować, że ta mapka jest nowa i jeszcze ludzie nie do końca wiedzą, jak ją przechodzić.
Szybko. Ho. Dobra. Dobra. Gdzie teraz się idzie? Tu?
Czoklet, ty nie popisuj się tak bardzo, jakby...
Ho. Dobra, dobra. Idę, idę, idę. Idę na piechotę, bo mnie te tutaj teleporty jakoś dziwnie teleportują. To jest chyba jakieś podchwytliwe, słuchaj. Hop.
Tak mi się wydaje, że to tak trzeba, wiesz, tak trzeba...
Super Hero Landing. Trz.
Gdzie ty jesteś?
Daleko.
Jak daleko?
Ekstremalnie daleko. Powiem ci, że... Nie, tak serio, to jestem chyba drugi.
Tutaj tak jest bardzo daleko. Ja się boję, bo tutaj może przyjść 16 osób i powiem ci szczerze, te 16 osób to one już tam chyba są.
O, nie. Okej, jestem. Jestem.
Jak to?
Hop.
Ale że już na mecie?
Nie, no co ty? Jeszcze głowy się na mnie turlają, wszystko się tam nie dzieje. No, piach w oczy zawsze temu, kto jest po prostu dobrym tutaj
Nie, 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 proszę.
i próbuje pomóc ludziom.
Dobra, dobra, udało się. Nie!
Okej.
Czemu wszystko mnie bije?
Okej. Dobra.
Ja tylko i wyłącznie chcę zniszczyć cały świat.
Ho.
To nie jest jakieś bardzo problematyczne, tak? Jakby uspokójcie się wszyscy, dajcie mi spokój, dajcie żyć. Nawet z tym...
Ale jesteś blisko, jesteś bardzo blisko już zobacz. Super, super, proszę bardzo.
O.
Jeszcze mnie zdzieliła na końcu. No co w ogóle, kto to widział?
Ta zniewaga krwi wymaga. Nawet się nie popisuj tutaj.
O,
Czoklet!
parkour, parkour.
Ty już się nie popisuj ze wszystkim jakby.
Okej. Ho, ho.
Wow, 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 wow.
Jestem prawie pierwszy. Nie, byłem. Dopóki się nie zwaliłem.
A! Dobra, dobra, dobra. To są emocjonujące rzeczy. Nawet nie próbuj tutaj do mnie podchodzić, bo cię pięści tak zgarną, że po prostu za wszechświat wylecisz. Czoklet, ja cię bardzo proszę. Nie, nie, ta dziura to nie jest dla mnie. Ta dziura jest dla smutnych elfów, a jestem szczęśliwym, złym elfem. O, tak, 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 tak.
Dobra, dobra, dobra.
Błagam, błagam, nie!
Na co ty liczysz?
<laughs>
Po to jest to takie tutaj coś, żeby wejść. Proszę bardzo.
No weźcie, no.
Uwaga, uwaga.
Czoklet, ja... Nawet nie próbuj. Błagam, błagam, zabij tego!
I jest!
Zabij tego!
Czoklet.
Znaczy, bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle.
<laughs>
Bardzo źle, bardzo źle.
Bardzo nie tak, jak chciałem, żeby było.
Dokładnie. To wcale nie jest mi fajnie, jak ze mną grasz. Wcale nie.
Wcale nie jest ci fajnie, jak się bijemy przez wszystkie odcinki do końca sezonu.
Jesteśmy odwiecznymi wrogami.
A no tak.
I tym razem zapamiętać, zeskoczyć z platformy.
<laughs> A czekaj.
Nie powinno się stać na platformie.
Owszem.
Zapamiętać, proszę bardzo. O nie, nie. I co, i co, i co?
Czoklet, nawet nie próbuj, nawet nie próbuj, ja jestem niewinna, ja jestem niewinna, ja jestem niewinna.
Nie próbuję.
Zobacz, to przez przypadek ja naciskam ten klawisz, to jest wszystko przez przypadek, czoklet.
Tak.
<laughs>
Widzisz, trzeba było i po co ci to było? Po co ci to było? Było. Mogłaś mieć tak dobrze.
Bo
Mogłaś mieć tak... Co to za wielka jakaś... Co to i tu będą...
to jest chyba cię będą sprzątać.
Chwila. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że...
Tak, to jest VST i ten koleś. To jest VST i Superman.
O.
Oho, oho, no i już, no i już, no, no.
O. Dobra. Słuchaj, to jest odwieczna... Powiedzmy, że on jest największym złym teraz. O!
<laughs>
Proszę bardzo, kto wygrał?
Ale to nie dlatego, że jesteś dobry!
Które siły wygrały?
Ale to nie dlatego, że jesteś dobry! Po prostu ten nie zauważył wielkiej miotły, co mu na łeb spadła, tak?
Przepraszam. Które siły wygrały? Siły dobra.
Czoklet.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Nawet się nie musiałem ubierać jako He-Man.
Nuda.
Nawet się nie musiałem ubierać jako on. Tylko jestem jako książę Adam. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Nuda.
Nuda. Nudny to jest twój plan zniszczenia świata.